Studio Interia z drugiego Kongresu Europejskiego Sportu i Turystyki. Tym razem naszym gościem jest cały czas trener, ale teraz już selekcjoner Michał Probierz. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, pierwszy raz spotkaliśmy się bodajże w dwa tysiące dwunastym roku, gdy obejmował pan Wisłę Kraków. Później przez parę lat byliśmy, współpracowaliśmy w Krakowie. Była Lechia, był Bełchatów, była młodzieżówka. Czy gdzieś cały czas z tyłu głowy miał pan to, moim celem jest reprezentacja Polski?
No wydaje się, że każdy, każdy trener gdzieś tam ma, ale ja akurat spokojnie do tego podchodziłem. No, no był taki moment, że nawet nie, nie myślałem o tym, że myśl, wydawało mi się, że to nie praca do mnie, i no, ale jednak przez te lata pracy gdzieś ta, jak się pracowało na co dzień w Ekstraklasie i później pracowałem z młodzieżą U dwadzieścia jeden, to jednak jest to zupełnie inna praca. I rzeczywiście no, dzisiaj jest taka sytuacja, że po prostu dostałem ofertę od e, pana prezesa Kuleszy. No i akurat człowiek się na pewno zastanawia, bo miał fajny projekt, jeżeli chodzi o U dwadzieścia jeden, ale, ale jest to też jakieś wyzwanie i to, co pan powiedział, marzenie każdego trenera.
A ta kariera to była jak ta roślinka pielęgnowana w Krakowie, o którą się dbało, podlewało, chuchało i dmuchało na nią. To była taka raczej droga wyboista, ciężka, ale też prowadząca do celu.
No wydaje mi się, że ciężka droga, no bo to upadki i wzloty, no nie ma co ukrywać, że przez te ostatnie lata gdzieś tam byłem osobą bardzo krytykowaną i, i, i często, no, no trzeba to, na pewno jest mi łatwiej z tym wszystkim teraz, e, będąc tutaj i ja przeszedłem różne etapy, etapy wychwalania, etapy stabilności, etapy totalnej krytyki, dlatego wiem, jak każda z tych smakuje rzeczy, o której mówiłem i dlatego mogę spokojniej do tego podejść, bo ani się nie podniecam, jak jest dobrze, ani nie płaczę, jak jest źle.
Czyli na samym końcu mówiąc, ta kontrowersyjność trochę panu pomogła, trochę panu wzmocniła skórę, no bo nie jest pan człowiekiem obojętnym dla kibiców, na pewno.
No to prawda i to, ale jest, uważam, że pomogło i to zdecydowanie jest sama otoczka i rola tego wszystkiego, jak to się w pewnym momencie potoczyło, ale, ale to trzeba po prostu było od tego też odejść trochę na bok, patrzeć na to z perspektywy, z boku i to zdecydowanie łatwiej teraz.
Prawie pięćset meczów w Ekstraklasie, cały czas w czołówce polskich trenerów, też dobre relacje z prezesem Kuleszą i pan tutaj na kongresie powiedział, nie spodziewałem się, że, że mogę dostać taką propozycję. Sorry trenerze, nie wierzę.
No nie, no taka jest prawda, że <clears throat> trzeba powiedzieć, że prezes Kulesza poszedł pod prąd, no totalny prąd, bo akurat no nie, nie ja byłem faworytem opinii publicznej, nie ja, nie ja byłem człowiekiem, który, którego chcieliby ludzie widzieć na, na, na pierwszym planie, ale no takie jest życie. Ja akurat wierzę, że będą zadowoleni kibice, wierzę w to, że to zbudujemy silną reprezentację i będziemy z tej reprezentacji dumni.
Rozmawiałem z Radosławem Majewskim, który zresztą wysłał panu S M S. Trochę ma żal, że pan nie odpisał, ale on mówi, przewidywał od początku, mówi, Michał Probierz będzie selekcjonerem. I on powiedział mi coś takiego, że najważniejsze zadanie przed Probierzem będzie podnieść tą drużynę psychicznie, że, że ona nie jest w dobrym stanie w tym momencie.
No akurat to rzadko się zdarza, bo wszystkie odpisałem, a że miałem ich ponad tysiąc, to odpisałem. Także wiem, ile to <laughs> też mnie czasu kosztowało, ale to też ze względu na szacunek, bo jak już ktoś mój numer miał, no to znaczy, że kiedyś z nim kontakt, kontakt miałem. Na pewno teraz ograniczam zdecydowanie i media, i wszystkie inne rzeczy, bo już jest taki etap tej ostatecznej selekcji i jest to to, co pan mówi, ważne, ważne jest odbudowa, odbudowa tych zawodników, ważne jest przygotowanie ich odpowiednio do, do tego, co się dzieje.
Panie trenerze, Grzegorz Krychowiak dzisiaj zrezygnował z gry w reprezentacji Polski. Bardziej pana zasmucił, czy bardziej zaskoczył?
No ja rozmawiałem kilka dni temu z Grzegorzem i to akurat ta rozmowa to między nami zostanie, to już jest jego wybór teraz, podjęcie decyzji, którą szanuję i szanuję jego to, że rozegrał prawie, prawie sto meczy jako reprezentant i takie jest czasami życie. Ważne, że rozstał się w zgodzie z wszystkimi, że nie było tutaj żadnych niedomówień i, i żadnych złych takich emocji.
Czy pan już ma pomysł, jak będzie grała pana reprezentacja Polski? Czy to będzie nastawiony na wynik kadra Czesława Michniewicza, czy jednak taka dająca radość, niezłą grę kadra Adama Nawałki, która i tak rodziła się w bólach, bo, bo niewielu pamięta, że to nie było tak od razu, że przyszedł Adam Nawałka i powiedział gramy dobrze i graliśmy od razu dobrze.
No to jest długi proces, no tak jak mówię, ja na razie pięć dni też nie, nie wiadomo czego nie wymyślę i na razie obserwujemy tych zawodników, którzy grają, tych zawodników, którzy są w formie, tych zawodników, którzy są gdzieś blisko tej reprezentacji i podejmiemy decyzję w przyszłym tygodniu, będziemy rozmawiać, oceniać i jakąś taką grubszą listę, którą już my w węższym gronie ocenimy i tych zawodników powołamy.
Podczas długiej rozmowy z Bożydarem Iwanowem tutaj na kongresie stwierdził pan, że praca w klubie, a w reprezentacji to są zupełnie dwie inne rzeczy. Gdzie pan się lepiej czuje?
No to jest zupełnie inaczej, to są naprawdę, jest to moment taki, że jak się na to patrzy, to jest to bardzo e, trudne. Reprezentacja się zbiera, reprezentacja ma dwa treningi czy jeden i gra mecz, także to jest zupełnie inaczej, jednak ten proces budowania zespołu i proces wprowadzania pewnych elementów jest zdecydowanie łatwiej, jeżeli chodzi o e, drużynę klubową.
Panie trenerze, ma pan mocny charakter, nie da się zaprzeczyć, lubi pan być bossem w szatni, wszędzie był pan szefem. Ale w reprezentacji jest też drugi mocny charakter, Robert Lewandowski, taki kapitan, który jak ma coś do powiedzenia, to to powie. Czy jest miejsce w szatni dla dwóch takich gości?
No ale ja nigdy nie miałem problemów z takimi zawodnikami i zawsze ci zawodnicy jeszcze są zadowoleni, jeżeli potrafią się jeszcze wykreować. No jeżeli poprzez reprezentację się wykreują i będą jeszcze lepszymi i osiągną jakieś sukcesy, to wydaje mi się, że żaden zawodnik wtedy nie jest niezadowolony.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Proszę bardzo.